Hormann RENOMATIC 42 mm Matte Deluxe. Kolor antracyt, panel gładki. Taką bramę dzisiaj montujemy razem z firmą Bilbo. Dla naszego klienta, dla klienta, który taką wybrał. Szerokość tej bramy to 4 metry. Co ciekawe, do tej bramy dajemy razem z Hormannem wzmocnienia poziome bramy, które są dedykowane do bram powyżej 5 metrów. Także idziemy na plus, bo klient chce zadbać o to, żeby ta brama nie wyginała się na słońcu pod wpływem warunków atmosferycznych. Dlatego, że ten garaż jest ustawiony od strony południowej i nasłonecznienie ze względu na warunki geograficzne jest bardzo duże. Także te wzmocnienia pozwolą temu uniknąć, dzięki temu też, że mamy bramę cięższą, mamy wzmocnienia, mamy grubsze sprężyny i to wszystko Wam w tym filmie pokażemy, jak takie bramy powinno się montować, żeby uniknąć problemów w przyszłości. Także zapraszam Was na ten film razem z Hormannem i firmą Bilbo. Ojciec Okienko, Oknario również. Pozdrawiam. Do zobaczenia później. Cześć! A teraz panowie sprawdzają przekątną konstrukcji. Za nami już montaż konstrukcji pionowych oraz poziomych poprzeczek, które prowadnic tak naprawdę, które prowadzą całą bramę do góry. Mamy też zamontowany wał ze sprężynami, które napędzają tą bramę. I jeszcze teraz bardzo istotna rzecz. Będziemy montować wspomniane wcześniej na początku filmu wzmocnienia w panelach bramy, które nam będą eliminowały efekt bimetaliczny, dzięki czemu mogłaby brama, która jest mocno nasłoneczniona, się wyginać. Te wzmocnienia spowodują to, że tego efektu na pewno nie będzie przy takiej bramie jak tutaj. Także zobaczcie, co będzie się działo za chwilę. Jest to uszczelka dolna, która dochodzi do posadzki i uszczelnia nam tutaj właśnie dół bramę właśnie z posadzką. Bardzo, bardzo fajny element. Nie wiem, czy montowany w każdej bramie, czy nie, ale Hormann robi to naprawdę dobrze i tutaj daje nam gwarancję szczelności połączenia bramy z podłogą dzięki temu. Bardzo ważna rzecz dla wszystkich branżystów i nie tylko, bo wiem, że na pewno koledzy z branży od razu to zauważą. W tym garażu nie mamy otynkowanych ścian, ale oczywiście jest to niezgodne z instrukcją montażu nie tylko Hormanna, ale wszystkich bram. Cały garaż powinien być otynkowany. Jednak klient na własne życzenie powiedział, że chce mieć w ten sposób to zrobione. Dlatego, że w takim stylu chce mieć garaż w stylu minimalistycznym, industrialnym, loftowym. Tutaj będzie później siłownia. Co wymyśli, to już jego sprawa. Ale nie będzie to otynkowane i my dzięki temu, że ten klient, nasz klient po prostu tak chce, robimy wedle jego życzenia. Poza tym, dzięki zaangażowaniu i tutaj wsparciu firmy Bilbo, wiemy, że możemy dać tutaj lekki plus, żeby zaradzić tej sytuacji. Pod prowadnicą pionową daliśmy specjalną uszczelkę, taśmę rozprężną, która eliminuje wszystkie elementy, które mogłyby być nierówne i przez co mogłyby przewiewać. W tych elementach, gdzie by było nierówne, ta uszczelka się idealnie rozpręża i zachowuje nam pełną szczelność. Także to my dajemy od siebie, a wy, moi kochani widzowie oglądający, nie martwcie się, nie robimy tego specjalnie czy celowo. Także obserwujcie dalej, co będzie się działo na tym montażu.
Zobaczcie teraz, co robi instalator firmy Bilbo. Bardzo ważną rzecz. Naciąga sprężynę i to, co chciałem powiedzieć wcześniej. Na każdej tablicy znamionowej, przynajmniej bramy marki Hormann, jest dokładnie opisane, dlaczego i, znaczy nie dlaczego, ile tych obrotów ma być. I tutaj poprosimy kolegę, który jest bardziej doświadczony ode mnie, żeby się wypowiedział, po co to naciąganie jest wykonywane.
Tylko po to, żeby zrównoważyć tak naprawdę ciężar skrzydła i żeby napęd miał swobodę w trakcie zamykania i otwierania bramy.
Okej, czyli jest to bardzo ważne właśnie, żeby poznać właśnie tą, zrównoważyć tą swobodę i żeby ten napęd mógł dobrze pracować i żeby się nie obciążał zbytnio. Hormann daje 10 lat gwarancji na płaszcz, czyli na panele bramy, co praktycznie nikt na rynku nie daje. Na rynku jest praktycznie normą to, że są tylko 2 lata, także 10 lat. I tu już wiem, nie z mojego doświadczenia, ale z kolegów doświadczenia, że nawet były wymieniane płaszcze, które miały blisko 10 lat, ale nawet minimalnie powyżej 10 lat i Hormann się nie upierał, żeby tego nie wymienić, tylko zawsze wymieniał. Poza tym sprężyny, jeżeli są dobrze zamontowane i serwisowane, to pracują po swobodnie 15-17 lat nawet, jeżeli chodzi o markę Hormann, bo tutaj chłopacy z Bilbo robią tylko i wyłącznie na Hormannie i my jako Oknario od niedawna też. Także Hormann, Bilbo i Oknario, trzy niebieskie kolory dają nam niebieską siłę. I to z Poznania. Także trzymajcie za nas kciuki.
Słuchajcie, przed Wami update, czyli aktualizacja naszych prac. Jak widzicie, mamy już założone panele. W międzyczasie już są robione naciągi sprężyn, ale co ciekawe, co chciałem pokazać i co już wcześniej też mówiłem, czyli bardzo ładnie widoczne wzmocnienia stalowe na każdym panelu bramy. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć wzmocnień i raz, dwa, trzy, cztery, pięć paneli, czyli na każdym, nie na jednym, nie na dwóch, tylko na każdym, żeby ta brama mogła chodzić na lata i dawać przyjemność w użytkowaniu klientom czy też użytkownikom. Także to za nami, sprężyny druga już przed nami i zaraz po tym robimy wgrywanie i ustawianie silnika i oficjalny test tej bramy. Także czekajcie, bo już niedługo koniec. A na koniec prac dokładamy piękne obrędowanie najlepszego producenta bram w Europie, jak i nie na świecie, czyli marki Hormann. Mamy to, brama Hormanna Renomatic 42 mm w kolorze Deluxe Matte, antracyt, gładka, zamontowana. Sprawna ekipa Bilbo, dostawca bramy Hormann i ekipa Oknario, Ojciec Okienko plus pan filmowiec. Pokazaliśmy Wam, na czym to wszystko polega, co trzeba użyć, co warto użyć jako dodatek i jak takie bramy mogą później pracować. Także to wszystko za nami, a dla Was ten materiał. Oglądajcie i używajcie. Oby szło Wam jak najlepiej. Ja się zwijam. Do zobaczenia.